Panowie, zajmijcie się tym samochodem, stoi na postoju taxi. Zgłaszam to. No to proszę.
A czemu pan mnie filmuje?
No pan jest funkcjonariuszem na służbie, mam prawo.
Dobrze, jeżeli opublikuje pan to, to ja to pana zgłoszę.
Mam
Ale nie opublikować.
prawo pana filmować. Ja jednak nie podzielałbym optymizmu kolegi. Myślę, że się nie wzięli. Długo nie wychodzili z samochodu, pewnie prowadzili jakieś konsultacje. Ja musiałem odjechać, ale pewnie skończyło się jak zwykle odstąpieniem od interwencji. Podobno znaki są jakieś nieunijne. Tak się przynajmniej tłumaczą. A to mówi pan komendant.
Chciałem panu powiedzieć jedną rzecz, że jest takie rozporządzenie ministra infrastruktury, tak? Które określa warunki dla znaków, tak?
Tak. I te znaki są prawidłowe.
I pan mi chciał udowodnić kiedyś przy szpitalu i pan do dzisiaj mi nie udowodnił, nie wiem, 2 miesiące jeszcze minęło.
A jak mam panu to udowodni? Ma pan tam zawieść?
Nie, no pisemnie.
No ma pan rozporządzenie i wzór w rozporządzeniu, jak znak wygląda.
Proszę pana, to nie jest sprawa, to nie jest problem tego osiedla, to jest problem pana, indywidualny problem. Jeżeli my wystąpiliśmy do zarządcy tak samo szpitala, jak zarządcy tego terenu, bo to jest akurat KSM-u, ten teren, o którym pan mówi, o wymianę tych znaków.
Taksówkarze mieszkają na tym osiedlu.
Wymiana tych znaków miała nastąpić, tak, do kiedy? Do 31 grudnia 2010 roku.
Ale dlaczego?
Po tym terminie znaki te tracą ważność.
A dlaczego? Skąd?
W wyniku rozporządzenia.
Pan komendant zapomniał, że istnieje artykuł 85a kodeksu wykroczeń, który pozwala mu wyegzekwować od zarządu spółdzielni prawidłowe znaki lub ukarać ich grzywną nawet do 5000 złotych. Za to potrafi straszyć paragrafami wdowę, która trzymała na podwórku samochód po nagle zmarłym mężu. O, w tym miejscu stał. Dwa razy informowałem strażników, że te znaki są nielegalne i trwa postępowanie prowadzone przez Komendę Powiatową Policji w tej sprawie. Mam prawie pewność, że wszystkie znaki postawione przez KSM na terenie miasta są nielegalne. Potem wychodzą takie kwiatki jak strefa ruchu na chodniku.
Strefa zamieszkania na dojeździe do garaży. W prawie drogowym nie istnieje pojęcie służb komunalnych. Strefa ruchu na drodze dla pieszych. Pamiętaj, zanim zapłacisz jakikolwiek mandat na terenie Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, skonsultuj się ze mną. Może nie musisz płacić.